Chyba w każdej branży się po pandemii niestety nam coś zmieniło, aczkolwiek też się nauczyliśmy pewnych nowych rzeczy. Eee, przeszliśmy bardzo mocno na, w tym momencie na tę oszczędność, przemy, bardzo dużo, cały proces gotowania jest bardzo przemyślany. Menu jest też przystosowane do kosztów oczywiście. No i tutaj nikt nie chce zejść z jakości, więc cały czas walczymy po drodze do tego, żeby jednak ten produkt w restauracji był jak najwyższy i widzę, że kucharze nawet tutaj po konkursie, no w ogóle nie mają problemu z wybraniem tego produktu. Czyli wiemy już, gdzie, gdzie szukać, jak, jak go przerabiać, najlepszej jakości produkt. To się rozwija co roku. To się też zmienia co roku, więc też to, to, te, tą różnicę oceniać to nie jest tak do końca adekwatne z tego względu, że trendy się zmieniają i oni, ja patrzę po prostu na bieżące trendy, jak oni na, nadążają w bieżącym e, czasie i widzę, że naprawdę drużyny się i przygotowały i obserwują to, co się dzieje na, na, na świecie w tego typu konkursach. Jest ich coraz więcej, coraz większy dostęp jest do nich. E, jest to zauważalna jakby różnica właśnie w tegorocznej e, finale. Oceniamy start po wejściu zaraz, jak wygląda szef i pomocnik i wtedy jak jest zorganizowana praca, praca w boksie, jak do siebie przekazują informacje e, o pracy i całe działanie całe, całego konkursu jest obserwowane, ich współpraca. Więc jest to, to widzimy, ile razy ze sobą odbyli trening. I są zespoły, które faktycznie bardzo dobrze się komunikują w boksie i są zespoły, którym trochę to faktycznie brakuje tej komunikacji. Myślę, że zawsze jest stres. To jest nieuniknione, aczkolwiek chyba to wcześniejsze przygotowanie bardzo mocno zweryfikuje to, jak się czują w czasie konkursu już.